W świecie, w którym wydaje nam się, że wszystkie tajemnice przeszłości zostały już odkryte, na obrzeżach historii wciąż czai się mroczna historia. Wyłoniła się ona, gdy Graham Hancock usiadł naprzeciw Joe Rogana i opisał mapę świata, która nie powinna istnieć. Wybrzeża pokryte lodem, miasta, które dziś są zalane oraz D N A łączące kontynenty oddalone od siebie o tysiące kilometrów. Jeśli choćby połowa z tego jest prawdą, świat, który odziedziczyliśmy, jest znacznie starszy, znacznie dziwniejszy i znacznie bardziej zaawansowany, niż ośmielamy się sobie wyobrazić. A to, co za chwilę usłyszysz, może zmienić wszystko, co sądziłeś, że wiesz o naszej przeszłości. Archeolodzy uczą, że pierwszą wielką morską przygodą ludzkości była ekspansja Polinezyjczyków trzy do trzech i pół tysiąca lat temu.
E, wielka morska przygoda, która jest uznawana przez archeologię, nazywa się ekspansją polinezyjską. I to naprawdę niezwykła historia.
Ci Polinezyjczycy byli niesamowitymi nawigatorami
A ci Polinezyjczycy byli niesamowitymi nawigatorami oceanicznymi.
i nie dysponowali nowoczesnymi instrumentami. Obserwowali gwiazdy, fale i ptaki, aby znaleźć skrawki lądu oddalone o tysiące mil od jakiegokolwiek wybrzeża. Osiedlili się na Wyspie Wielkanocnej, maleńkiej wyspie na Pacyfiku, oddalonej o dwa tysiące mil od Ameryki Południowej i dwa tysiące mil od najbliższej zamieszkanej wyspy. Zabrali ze sobą wystarczającą liczbę ludzi, aby stworzyć funkcjonujące społeczności i wielokrotnie powtarzali tę podróż, udowadniając, że nie potrzeba nowoczesnej technologii, aby opanować morze. Ale jak twierdzą, było to pierwsze takie przedsięwzięcie w historii. Wcześniej nikt nie odważył się tego zrobić. A co jeśli to nieprawda? A co jeśli największa era odkryć ludzkości miała miejsce nie trzy tysiące lat temu, ale dwanaście tysięcy lat temu i została zniszczona, pozostawiając jedynie zakazane wskazówki rozrzucone po mapach, D N A i dnie morza? Jeśli Egipt miał łodzie cztery i pół tysiąca lat temu, dlaczego zakładać, że nigdy nie opuściły one Nilu? Zapisy archeologiczne potwierdzają, że mieli oni duże statki morskie. Wyprawy handlowe na odległość tysięcy mil są dobrze udokumentowane, a jednak główny nurt myślenia zatrzymuje się na brzegu morza, jakby niepisana zasada uniemożliwiała spojrzenie dalej w przeszłość. Hancock twierdzi, że po prostu straciliśmy dowody. Od ostatniego zlodowacenia linia brzegowa podniosła się o sto dwadzieścia metrów. Jeśli kiedykolwiek istniały tam zaawansowane porty lub miasta, obecnie znajdują się one pod setkami metrów oceanu. Milczenie nie jest dowodem nieobecności. Jest ceną podnoszenia się poziomu mórz. Spójrzmy na wskazówki.
Głęboko w amazońskiej dżungli u rdzennych grup pojawia się dziwny ślad D N A. Sygnał podobny do tych znalezionych w Australii, a następnie na Pacyfiku. Nie tylko raz, ale wystarczająco często, aby zwrócić uwagę genetyków. Nie ma łatwej trasy lądowej łączącej te miejsca. Żaden znany wzorzec migracji nie wyjaśnia tego zjawiska. W ciągu ostatniej dekady przeprowadzono kilka badań dotyczących tych anomalii genetycznych. Nawet konserwatywni naukowcy przyznają, że są one zagadkowe. Jednak zamiast zainspirować do głębszych badań, główny nurt narracji lekceważy je jako niemożliwe. Dlaczego niemożliwe? Ponieważ dwanaście tysięcy osiemset lat temu nikt nie miał żeglować po oceanach. A jednak geny wskazują, że ktoś mógł to robić. Są też mapy. W tysiąc osiemset trzynastym roku admirał osmański Piri Reis opracował mapę na podstawie ponad stu starszych źródeł. Zachował się tylko fragment, ale pokazuje on Amerykę Południową, Afrykę, a na skraju pergaminu kontynent południowy, przypominający Antarktydę, wolny od lodu, tak jakby było to dwanaście tysięcy lat temu. Piri Reis napisał własnoręcznie, że niektóre z jego źródeł pochodziły z Biblioteki Aleksandryjskiej, która sama w sobie miała zawierać wiedzę z jeszcze starszych czasów. Nowoczesne mapy radarowe podlodowcowego podłoża skalnego Antarktydy pokazują cechy niezwykle podobne do tych na starych mapach. Skąd twórcy map w szesnastym wieku mogli to wiedzieć, jeśli nie skopiowali znacznie starszych źródeł? Długość geograficzna jest oczywista. Szerokość geograficzna jest łatwa do ustalenia. Wystarczy zmierzyć wysokość Słońca w południe. Długość geograficzna wymaga precyzyjnego zegarka, sposobu pomiaru różnicy między czasem lokalnym a punktem odniesienia na drugim końcu świata. Nasza cywilizacja rozwiązała ten problem dopiero pod koniec siedemnastego wieku. Wcześniej statki rutynowo uderzały w wybrzeża oddalone o setki mil. Jednak te starożytne mapy źródłowe zachowują się tak, jakby dwanaście tysięcy lat temu znaczniki miały idealną długość geograficzną.
To jest obca cywilizacja, uch, daleko stąd, po drugiej stronie galaktyki.
Według Grahama Hancocka jedynym wyjaśnieniem jest albo zaginiona technologia ludzka, albo coś obcego, urządzenie znacznie przewyższające kompas drewnianego statku, być może mapowanie orbitalne lub niewidoczna dla nas sieć satelitów. Rozważmy teraz inną mapę, o której Hancock lubi wspominać, mapę świata Pinkertona z tysiąc osiemset osiemdziesiątego roku. Opiera się ona na najlepszych danych z tamtego czasu, jednak nadal pozostawia biegun południowy pusty jako dziurę na dnie świata. Dlaczego? Ponieważ nasza cywilizacja oficjalnie odkryła Antarktydę dopiero w tysiąc osiemset dziewiętnastym roku. Jednak starsze mapy sporządzone znacznie wcześniej pokazują Antarktydę dokładnie tam, gdzie powinna się znajdować. Większą, wolną od lodu i szczegółową.
Wygląda to tak, jakby ktoś sporządził mapę, gdy poziom morza i pokrywa lodowa były zupełnie inne. Niektóre mapy pokazują nawet linię brzegową Grenlandii pod lodem. Jest to coś, co potwierdziliśmy dopiero dzięki nowoczesnym radarom. Zbieg okoliczności po zbiegu okoliczności po zbiegu okoliczności zaczyna wyglądać jak wzór, a potem pojawiają się dowody w postaci kamieni. Droga Bimini nie jest nawet zbyt głęboka. Ma tylko około dwudziestu stóp głębokości. Była jedną z ostatnich rzeczy, które zostały pokryte przez podniesiony poziom morza w epoce lodowcowej. U wybrzeży Bahamów leży droga Bimini, formacja ogromnych bloków wapienia ułożonych jak droga lub ściana portowa. Główny nurt geologii nazywa ją naturalną skałą plażową. Nurkowie tacy jak Hancock widzą w tym celową konstrukcję. Ale jest pewien haczyk. Ostatni raz obszar ten znajdował się powyżej poziomu morza tysiące lat temu, a na mapie Piri, dokładnie w miejscu dzisiejszych Grand Bahama Banks, leży duża wyspa z rzędem monolitycznych znaków biegnących wzdłuż jej środka. Mapa pokazuje ją nad wodą. Dane dotyczące poziomu morza wskazują, że od epoki lodowcowej nie znajdowała się ona nad wodą. Niezależnie od tego, czy droga Bimini została zbudowana przez człowieka, sama mapa wskazuje, że ludzie pojawili się tam na długo przed Polinezyjczykami. To zmusza niektórych badaczy do uznania, że mapy, które widzimy dzisiaj, nie są dziełem średniowiecznych kartografów, ale ostatnimi echem czegoś znacznie starszego. Jednym z wyjaśnień jest to, że w epoce lodowcowej naprawdę istniała globalna cywilizacja. Była to jednak cywilizacja ludzka, znacznie bardziej zaawansowana niż obraz łowców-zbieraczy, jaki mamy z tamtych czasów. Ludzie mieszkający na wybrzeżach mogli budować miasta, porty i dysponować precyzyjną astronomią i pomiarem czasu. Być może wynaleźli własny sposób pomiaru długości geograficznej lub budowali chronometry na długo przed nami, ale wszystko to zostało zniszczone, gdy pod koniec epoki lodowcowej poziom mórz podniósł się o czterysta stóp. Ocalali wycofali się w głąb lądu, utracili swoją technologię i zachowali jedynie fragmenty swojej wiedzy w mitach, mapach i tradycjach ustnych. Gdyby ludzie z epoki lodowcowej mieli dokładne zegary lub sprytną naturalną technikę odczytywania siatki magnetycznej Ziemi, mogliby sporządzić mapy zarówno długości, jak i szerokości geograficznej. Mogliby narysować linię brzegową Antarktydy bez lodu, ponieważ właśnie tak wyglądała ona w tamtych czasach. Przez tysiące lat mapy te były kopiowane i ponownie kopiowane, aż fragmenty przetrwały do renesansu i później. Ta wersja historii sugeruje, że nasi przodkowie byli zdolni do znacznie więcej niż nam się wydaje, a to, co nazywamy postępem, może w rzeczywistości być ponownym odkryciem. Sprawia to również, że każda podwodna ruina może być potencjalnie zaginionym miastem, a nie tylko ciekawostką.
Inne wyjaśnienie jest jeszcze dziwniejsze. Hancock uważa, że mapy i anomalie mogą wcale nie pochodzić od zapomnianej cywilizacji ludzkiej, ale od zewnętrznej inteligencji, istot z innej planety, wymiaru lub czegoś pomiędzy, badających Ziemię podczas epoki lodowcowej. Zamiast statków przybrzeżnych, pomyśl o statkach orbitalnych, satelitach lub dronach skanujących Ziemię z góry. Nie potrzebowaliby chronometrów na morzu. Mogli rejestrować obrazy, mierzyć pola magnetyczne lub przesyłać dane do placówek na powierzchni. Mogli przenosić populacje ludzkie przez oceany, pozostawiając genetyczne ślady, takie jak połączenie Amazonii z Australią. Mogli zasiać kultury astronomią, rolnictwem i wiedzą o budownictwie megalitycznym. Jeśli dysponujesz mapami lotniczymi lub orbitalnymi, możesz oczywiście narysować Grenlandię pod lodem i Antarktydę bez lodu. Patrzysz z góry, korzystając z technologii znacznie wykraczającej poza seks. Wyjaśnia to również, dlaczego niektóre mapy pokazują góry, rzeki i wyspy dokładnie tak, jak wyglądałyby z satelity, a nie z pokładu statku. Ta koncepcja przenosi tajemnicę na wyższy poziom. Piramidy, kamienne kręgi i dawno zaginione miasta nadbrzeżne są nie tylko dowodem ludzkich umiejętności, ale także nauczania lub kolonizacji przez kosmitów. Wyjaśnia to również, dlaczego mity na całym świecie mówią o bogach zstępujących z nieba, aby nauczać cywilizacji. Hancock nie twierdzi, że rozwiązał tę zagadkę. Twierdzi jedynie, że dane, które posiadamy z D N A, map i zatopionych struktur, wystarczają, aby zadać nowe pytanie. Czy odziedziczyliśmy fragmenty zaginionej globalnej kultury? Każda kultura opowiada historię o potopie. Atlantyda i Platon, mity o potopie w Mezopotamii, Indiach, Mezoameryce. Kiedy nałożysz te mity na rzeczywiste dane dotyczące poziomu morza, pasują one do siebie w niesamowity sposób. A co jeśli te mity nie są opowieściami, ale wspomnieniami? Wspomnieniami z czasów, kiedy ocean pochłonął największe porty świata. Wspomnieniami żeglarzy obserwujących, jak ich macierzyste porty znikają na zawsze. Co o tym sądzisz? Czy te mapy, pomniki i ślady genetyczne mogą naprawdę być odciskami palców zapomnianej cywilizacji ludzkiej, a może nawet czegoś znacznie starszego, znacznie dziwniejszego i wcale nie do końca ludzkiego? Czy patrzymy na ostatnie wiadomości zaginionego świata, czy na pierwszy dowód, że nigdy nie byliśmy sami? Powiedzcie nam, w co wierzycie, w komentarzach poniżej. A jeśli chcecie dalej odkrywać z nami ukryte historie, polubcie ten film i zasubskrybujcie kanał, aby nie przegapić kolejnego odcinka.